Witamy wszystkich Państwa gorąco i serdecznie. Witam wszystkich gości, zapraszam wszystkich na środek parkietu. Tutaj powitamy pannę młodą, pana młodego. Tutaj złożymy im życzenia stu zdrowych i szczęśliwych lat. Pan młody z panną młodą pojawią się za chwilę na sali, ale ja już teraz zapraszam wszystkich Państwa do tego, byśmy stanęli dookoła parkietu, bowiem tutaj powitamy Państwa młodych. Tutaj także każdy z nas lampką szampana wzniesie toast za ich zdrowie i pomyślność. Skoro już każdy z nas, proszę Państwa, ma w dłoniach lampki szampana, zatem czas na złożenie staropolskich życzeń stu zdrowych i szczęśliwych lat. Ja zacznę, Państwo dokończycie. To dla panny młodej, dla pana młodego. Spełniamy ten toast teraz wychylając lampki szampana do dna, a Państwo młodzi swoje na szczęście rzucą za siebie na dobrą wróżbę, tłukąc szkło. Proszę Państwa, teraz odliczymy, by panna młoda z panem młodym mogli rzucić za siebie lampki szampana, zostawiając to, co było. Odliczymy wszyscy wspólnie. Cztery, trzy, dwa, jeden, rzut. W imieniu Państwa młodych zapraszam teraz wszystkich do stołu. Czas na obiad, a później zaprosimy wszystkich Państwa na parkiet, gdy panna młoda z panem młodym otworzą to przyjęcie weselne, tańcząc swój pierwszy wspólny małżeński taniec.